Dzień dobry, witam serdecznie na stoisku firmy Niveo Professional, marki, która niedawno zagościła w portfolio firmy Konsbud Audio. Jest to firma, która powstała w dwa tysiące dziewiątym roku jako odpowiedź na zapotrzebowanie rynku odnośnie przełączników zorientowanych na obsługę różnych standardów audio-wideo. Co możemy znaleźć w portfolio firmy obecnie? Pokażę najnowsze dziecko. Mały dziewięcioportowy switch, który natywnie obsługuje nam protokół A V B Milan i został niedawno certyfikowany do takich potrzeb. Przełącznik oferuje nam cztery porty P O E, gdzie mamy dostępnych sto dwadzieścia watów mocy, a także port optyczny do stakowania dwóch takich urządzeń razem. Oprócz tego znajdziemy w ofercie całą szer-, bardzo szeroką gamę, y, przełączników do różnych zastosowań. Przełączniki ośmio-, szesnasto-, dwudziestocztero- bądź czterdziestoośmioportowe. Większość z nich występuje w dwóch wersjach wykonania. Dedykowanej instalacjom A V, czyli takim, który, w których porty są zainstalowane od tyłu urządzenia, oraz takich typowych do zastosowań I T, gdzie te wszystkie porty znajdują się, y, z przodu. Y, Drugim takim ciekawym produktem, który panowie wyprodukowali niedawno, y, jest dwudziestoczteroportowy przełącznik z dziesięciogigabitowymi portami, y, miedzianymi, z up-, z dwoma uplinkami stugigabitowymi, dedykowany wszelakim instalacjom wideo, gdzie te przepływności muszą być dużo większe. Ważnym aspektem, o którym warto wspomnieć, jest to, że switche o-, objęte są dziesięcioletnią gwarancją producenta. Jeżeli będziecie potrzebować takiego switcha, pomocy w dobo-, w dobraniu bądź konfiguracji, zapraszamy do nas do Konsbud Audio.